Przede wszystkim, kim jest Jarosław Kaczyński? Proszę Państwa, nie zdał w szkole, dam krótki przykład. Siódmej do ósmej klasy. Dobrze mówię? Tak, nie, z ósmej.
Nie. Z trzeciej do czwartej klasy liceum nie zdał.
Trzeciej do czwartej klasy liceum. Nie zdał. Ale układy, układziki jego, zrobiono lewy egzamin, na którym nie był i maturę ma. Mało tego, jest profesorem podobno, tylko nie wiadomo czego. Ale chcę Państwu powiedzieć, jego ojciec rodzony powiedział, nie daj Bóg, żeby moi synowie kiedykolwiek dostali się do władzy, bo oni nienawidzą Polski i Polaków.
Świeżego powietrza.
I zobaczcie, jak pięknie pozbył się Jarosław kogo? Swojego brata. Wysłał go na śmierć. Wiedział o tym przecież. No nie ma innej możliwości, zresztą ostatni telefon to jest głośna sprawa. Żegnaj bracie. Pożegnał się, ale przy okazji 90 ponad osób zabrał ze sobą na tamten świat.